Witam wszystkich, no i zapraszam tutaj na końcówkę tego Suzuki Grand Vitara. Tu jak widzicie na samym początku było ile, jak te, w jakim stanie w ogóle było te Suzuki. No, było tutaj ogrom roboty, bardzo dużo pracy. No, to tutaj wszystko było, trzeba było odtwarzać od zera, dosłownie od zera. Tutaj te wzmocnienia wahaczy, to wszystko pozapadane było. No ale no na szczęście już jest skończone. Tutaj o, widzimy wszystkie, wszystkie te wzmocnienia powzmacniane, zakonserwowane. Tutaj gdzie te dziurki takie są widać w tej belce, to tam było wpuszczone szmalcu takiego, taki, taki specjalny tłuszcz do antykorozyjny. No i to tak jak tutaj widać, to dwie strony już porobione, zewnętrzne były progi, wewnętrzne, tutaj te, te całe, całe wzmocnienia wszystkie nowe. No tutaj też nie było tego wzmocnienia pod wahacz, to wszystko pognite. No ale na szczęście udało się to dokończyć, ten projekt. Przeszedł przegląd w stu procentach, także jeszcze, jeszcze troszeczkę pojeździ to autko, pojeździ. No było warto, było warto. Zapraszam na filmik z naprawy muchawy w moim Fiacie Doblo i klocków hamulcowych z przodu. Zapraszam. No, to Suzuki skończone, teraz się trzeba wziąć za swojego, bo za mocny mróz jest. A tutaj w moim jest coś takiego, że nie chodzi kompletnie nagrzewnica. I zamówiłem już drugą, która chodzi. No i co tu jeszcze jest takiego ważnego? Że chodzi tylko na czwartym biegu. Że we, w samochodach, o, we Fiacie Doblo tutaj jedynka, dwójka i trójka nie chodzi, a na czwórce chodzi. Ale chodzi o to, że tutaj odpowiedzi na czwórce jak jest, to on ma z automatu tam dwanaście wolt podłączone, to będzie chodził. A jedynka, dwójka i trójka to za to jest odpowiedzialny taki bezpiecznik. Zaraz go będę wyciągał, to pokażę. Bonek. Dobra, rozkręcamy tą, tą nagrzewnicę. Tutaj pod spodem, mówię, ta pod spodem nagrzewnica jest tutaj na trzy śrubki takie. Raz, dwa, nie wiem czy je widać. Trzy śrubeczki krzyżakowe i ściągamy całą nagrzewnicę. No, tutaj kolega będzie mi pomagał. A tutaj drugi kolega, o, kierownik budowy. Oli, pomożesz mi, nie? To ja wykręcam tą. Wykręcam dmuchawę. Ty też pomożesz, tak? I grzecznie, bo...
No i jest. Stara nagrzewnica. Zaraz ją sprawdzimy. Ona pod motorem nie będzie chodzić nawet. Tak na szybkiego sprawdzić tylko.
Oliver Heldens na antenie Twojego radia. Tymczasem słuchajcie, na Prawobrzeże nadal nie dojedziemy tramwajem. Jak informują tramwaje szczecińskie, z powodu utrzymującej się obiodzonej sieci trakcyjnej linie na Prawobrzeże wciąż pozostają wyłączone z ruchu.
Tak krótko, tak szybciutko.
Pasażerowie muszą korzystać z komunikacji zastępczej.
O, nie chodzi, ma.
Sytuacja nie uległa poprawie od wczesnych godzin porannych. No tak, tramwaje mają trzygodzinową się spóźniony i robią to z typową konsekwencją.
Dobra, czyli to na szrot. Bierzemy nową. Nie widzę tego. Dobra. Zrobione. No, także zrobione. Chodzi na pierwszym, drugim i trzecim biegu. O, jedynka chodzi, dwójka chodzi, trójka chodzi i czwórka chodzi. No i nawiew mamy, będzie ciepło, bo to człowiek się bierze dopiero jak taki mróz jest, a jak było tak w miarę, to nie, nie robiło się, a później, później to tak jest. A co było uszkodzone? No uszkodzona była, w ogóle nie reagowała ani na czwórce, na trójce, ani na dwójce. Ta dmuchawa cała nie chodziła ani na jedynce, ani na dwójce, ani na trójce. Okazało się, że silniczek tu jest spalony, czyli do wyrzucenia. Wymieniłem teraz na nową dmuchawę, jest nowa zamontowana, ona tu jest na, na trzech takich śrubkach, tu jest, o, tu jest jedna śrubka, druga śrubka i trzecia, potem pod spodem. I nowa nadal nie chodziła, ale jest nowa, na pewno założona, także sprawna, a ta jest, ta jest niesprawna. No i teraz będzie... No i gdzie to jest?
A winny, winnym, winowajcą, winowajcą okazał się właśnie ten, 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 to jest taki bezpiecznik, no. I te, te bezpieczniki najczęściej się palą, także jak dmuchawę macie dobrą, jak jest dmuchawa dobra i kręci tylko na czwartym biegu, na czwartym chodzi, na najszybszym, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest zepsuty ten bezpiecznik, bo on odpowiada na, za pierwszy bieg, drugi bieg i trzeci bieg. A czwarty bieg jest bezpośrednio podłączony z, z tego, spod bezpieczników, także na czwórce, na, na, na czwartym biegu będzie cały czas chodził, a trójka, dwójka i jedynka nie będzie chodziła, to znaczy, że to jest spalone, o. Ten bezpiecznik. Można tutaj coś tam kombinują, tutaj, że, że, że wylot, wylotowywują o tutaj ten potencjometr i wstawiają inny. Blaszki jakieś wstawiają albo druciki. Ale myślę, że trzydzieści złotych nówka sztuka to nie jest taki pieniądz, a warto mieć wszystkie biegi w ogrzewaniu, bo jest naprawdę mroźno. I gdyby nie ten mróz, to bym pewnie nie zrobił. Dobra, no to teraz tak. Y Jak się tamten nazywał? Suzuki Grand Vitara, tak? No, także Suzuki Grand Vitara pospawana, zrobiona. Teraz tutaj na, na ten yy, nadmuch jest zrobiony, wymieniony, wymieniony na nowe wszystko, dmuchawa i ten bezpiecznik. Teraz co się okazało? No tutaj jest dziwna taka była, bardzo dziwna taka dolegliwość, że popiskiwał sobie, piszczał, takie, takie, takie piski były, zaraz pokażę. Okazało się, że klocki są tutaj w tym Fiacie do wymiany, do zera. Ale to zaraz będę ten, będę wymieniał, to pokażemy, pokażę.
Kuba Adamiak, dzień dobry, witam bardzo serdecznie, słuchacie Twojego radia, A V B S Już teraz muzycznie dla tych wszystkich, którzy już czują w powietrzu.
Daj mi poczyścić. Już porobiłeś się, tak? Już? Porobiłeś, tak? Poczekaj. No przecież ja tu nic nie widzę kompletnie. Kurwa. Nie no, nie, nie, ja tak pracownikom to ja dziękuję. Zostaw mi to. Dasz mi porobić? Daj mi porobić. Oparzysz nosa. Chłopie, to miała być robota w pięć minut. Przyszłeś tylko razem z tamtym drugim i już się to godzinami będzie pluło. Odgryziesz mi ten. <laughs> No muszę wydmuchać, no muszę, daj mi wydmucham, tak?
Schował się.
<laughs> Co tam się schowałeś?
Bo on się boi.
No ja.
Ten nie, ten nawet podchodzi do, do sprężarki, nie?
No.
Masakra z tym bąkiem.
Daj mi, chłopie, zobacz, patrz, tylko wyciągnę klocuszki, tak? Zobacz, patrz, jeden.
Sound twenty to twenty na antenie twojego radia.
Proszę cię, zobacz.
Tymczasem, słuchajcie, pociągi w regionie wracają na stare tory.
Mógłbyś tą fajkę wyrzucić?
Nie. Dzięki. Oli, zostaw.
Od dwudziestej do rana.
Tego nie.
Miłej zabawy z Emą
Tego nie wolno ruszać, ludzie. Chłopaki. Eee.
Tylko
Eee.
Reklama.
Zostaw to. Ratunku. Pomocy. <laughs> Nie. Nie, nie. Z nimi nie. E, e, e.
Bez kompromisów.
Do choroszczy wszyscy, obydwóch.
Centrum. Standard wyżej.
Ferie zimowe zbliżają się.
Rachunki za ogrzewanie coraz wyższe? Czas zmienić. Hydromet z Lipia oferuje nowoczesne i oszczędne rozwiązania grzewcze, które realnie obniżają koszty ogrzewania.
No po co?
Kotły na Drewno i węgiel oraz wydajne pompy ciepła firmy Perek. Przyjedziemy, doradzimy i zamontujemy kompleksowo.
To suplement diety, który dzięki dużej dawce witaminy D i K skutecznie wspomaga naszą odporność, dba o sprawne mięśnie i mocne kości.
Gdzie ona jest? Gdzie jest lampka? Gdzie ta latarka?
Devitum Forte K dwa, nasz złoty środek na południe jesieni.
Kurwa, nasparkałem sobie w czapkę. Daj mi jakiś ten coś, żebym wyciągnął.
No, latarkę chcesz czy ten?
Śrubokręt, coś. Kurwa, no gdzie mi tu na oczy mi położyło.
A tylko w czwartek płyn do płukania tkanin Sila.
No tam masz koło klucza leży. No nie da się. Marta, nie, tak nie. Nie da się z nimi robić. Nie da się z nimi współpracować. Przecież ja nie mam, ja się czuję osaczony. No i także to na dzisiaj wszystko będzie. Muchawa wymieniona, ciepłe powietrze już jest. Klocki z przodu wymienione, trochę mi psy tutaj przeszkadzały, ale nic nie szkodzi, to są super pieski, także zapraszam, zachęcam do obejrzenia i zapraszam na kolejne odcinki.